W okolicach południa osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Plac Zamkowy w Warszawie zaczyna się wypełniać rodzinami. Wiele par trzyma w ręku tabliczki pokazujące, ile lat są w związku małżeńskim.
Osoba, ta żona obok ciebie jest kompletnie inna. Patrzysz na niego, a on jest kompletnie inny, szczególnie inny niż w dzień ślubu, prawda, dziewczyny? Tak, ale można to wszystko przetrwać i budować coś pięknego. Słuchajcie, na początek takie słowo. Idziemy na cały świat mówić, że w rodzinie jest życie.
Dzisiaj zasieję ziarno nadzieję, pora już ruszać na cały świat. Sieje to padnie na żyzną ziemię, trzeba już wstać i pora je siać. Sieje, je, sieje, je, sieje, je, sieje, je, sieje, je. Sieje, je, sieje, je, sieje, je, sieje, je. Które ziarna padną na skały, niektóre jeszcze wydobie czas. Na nowo ziarna miłości i wiary. Trzeba już wstać i pora je siać. Sieje, je, sieje, je, sieje, je, sieje, je. Sieje, je, sieje, je, sieje,
Heja, heja, ho!
Ziarno wyda plon, szczęśliwsze Sześćdziesiąt, a jeszcze i ze sto! Trzydzieści, sześćdziesiąt, a jeszcze i ze sto!
Świat wymaga tego, aby dać publiczne świadectwo, dlatego też spotykamy się właśnie na Narodowym Marszu dla Życia i Rodziny, żeby mówić o tych fundamentalnych wartościach, jakimi są ochrona życia, ochrona rodziny, a także ochrona małżeństwa. Dziś pojawiają się różne propozycje, które mają na celu dezawuować, w zasadzie sprawiać wrażenie redefinicji małżeństwa, które jest zawsze związkiem kobiety i mężczyzny. Dlatego tu na Narodowym Marszu dla Życia i Rodziny mówimy, że małżeństwo to zawsze związek kobiety i mężczyzny, mężczyzny, że małżeństwo to związek nierozerwalny, sakramentalny, dlatego że jest to fundament właśnie życia rodzinnego, życia społecznego. Wspólnie maszerujemy, tworzymy jedną wielką wspólnotę wartości, wspólnotę, która nieustannie się rozwija i można powiedzieć, że zdecydowanie ponad dziesięć tysięcy Polaków pojawiło się tutaj na Placu Zamkowym w Warszawie. Przed startem marszu pojawił się oczywiście koncert Arki Noego, który był wyjątkowym też wydarzeniem. Warto tu być, warto bronić życia i rodziny, wspierać małżeństwo i dawać publiczne świadectwo, w szczególności w tak trudnych czasach, jakimi są aktualne, gdzie statystycznie w Polsce roz, rozpada się co drugie, co trzecie małżeństwo, a w Warszawie jest to co drugie małżeństwo. Dlatego warto.
Chcemy zachęcać młodych ludzi do tego, żeby zawierali małżeństwa, które często jest przez media, przez popkulturę wykpiwane, a także takie wartości właśnie jak dzieci, jak rodzina są banalizowane. Chcemy także zachęcać tych, którzy już są w małżeństwie, aby nie poddawali się i walczyli o to małżeństwo, gdyż jest ono wielką wartością.
Z Panem Bogiem dajemy radę.
Po gorącym koncercie Arki Noego uformowała się wielotysięczna kolumna Narodowego Marszu dla Życia i Rodziny, która przeszła z Placu Zamkowego pod Kościół Świętego Krzyża, gdzie została odprawiona msza święta w intencji polskich rodzin.
Nie ma zgody na rozwody! Nie ma zgody na rozwody!
Bóg jest rodziną. Dlatego Bóg w sposób szczególny będzie walczył o każdą rodzinę. Jest bardzo ważne, abyśmy sobie uświadomili, że cała Biblia mówi o małżeństwie. Biblia zaczyna się małżeństwem Adama i Ewy i kończy się małżeństwem Chrystusa z Kościołem. W Starym Testamencie miłość Boga do Izraela przyjmuje relację oblubieńczą, mąż do żony. Wszyscy jesteśmy stworzeni do tego, aby przygotować się w chwili naszej śmierci do zaślubin z Bogiem. Tutaj na ziemi jesteśmy tylko na chwilę. W pewien sposób możemy powiedzieć, że przychodzimy z wieczności i wracamy do wieczności, że wieczność jest naszym domem. Że zostaliśmy stworzeni przez Boga, umiłowani, nieskalani przed Jego obliczem jeszcze przed założeniem świata. On nas już sobie wymarzył, wytęsknił, upragnął. I tutaj na ziemi jesteśmy po to, aby odkryć Jego miłość. Nie, święty Jan Apostoł powie, myśmy uwierzyli miłości, którą Bóg ma ku nam. To jest cel naszego życia tutaj na ziemi. Nie? Uwierzyć miłości, jaką Bóg ma ku tobie. Ponieważ świat robi wszystko, żebyśmy nie uwierzyli w tej miłości. On chce zniszczyć w nas tą miłość. Chce zafałszować w nas obraz Boga i nieustannie to czyni. Przez ducha tego świata. Święty Jan Apostoł powie, że źródłami które manifestuje duch tego świata, jest pożądliwość oczu, pożądliwość ciała i pycha, czyli ten potwornie destrukcyjny egoizm, którym się dosłownie rodzimy i w którym nieustannie wzrastamy. Żyjemy w tym świecie, który produkuje nieustannie różnego rodzaju formy egoizmu, w którym wzrastamy. I niestety, jeszcze raz to powtórzę, wielu z nas jest niezdolnych do małżeństwa. Kiedy nie widzimy tego rozrastającego się egoizmu w małżeństwie, doprowadzamy do kolejnych kryzysów w małżeństwie z powodu mojego rozrastającego się egoizmu. Na to wszystko, kochani moi, przychodzi Jezus Chrystus, który czyni wszystko tak, jak było na początku. I pokazuje nam, że miłość związana jest z całkowitym ofiarowaniem siebie temu, kogo się kocha. Na wzór Trójcy Świętej. Proszę sobie wyobrazić sytuację, w której, nawet to jest nie do wyobrażenia, nie? Wyobraźcie sobie sytuację, w której Ojciec Niebieski rozwodzi się z Synem. Albo Jezus Chrystus nie chce mieć już nic wspólnego z Duchem Świętym. Rozwodzą się. Czy potraficie sobie coś takiego w ogóle wyobrazić? Rozwód w Trójcy Świętej. Czy wiecie, jakim wstrząsem dla serca Boga jest rozwód małżeństwa? Można tak mówić obrazowo, że Bóg sobie nie jest w stanie w ogóle tego wyobrazić, jak małżeństwo może się rozpaść. Jak mąż może powiedzieć, nie chcę mieć z żoną nic wspólnego. Jak żona może powiedzieć, nie chcę mieć z mężem nic wspólnego. To jest tak szokujące dla Boga, bo małżeństwo jest na wzór Trójcy Świętej. Ojciec, który nieustannie rodzi swojego Syna w miłości Ducha Świętego. Bóg jest rodziną, Bóg jest relacją, Bóg jest doskonałą jednością i stwarza małżeństwo na wzór jedności i miłości panującej w Trójcy Świętej. Mąż, który kocha swoją żonę, a owocem ich miłości jest dziecko.